Siemanko, tu Kris, kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie e, przesyłeczkę. E, przy sztucznym świetle, więc to nie będzie aż tak dobrze widać. E, przesyłka jest z Węgier. Tak jest. Z Węgier. I cóż my się tutaj spodziewamy za karteczek? O, odkleiło się. Fu. I tak, mamy coś takiego w takiej kopertce bąbelkowej dodatkowo. O, to jest zaklejone. Ach, zabezpieczone jest naprawdę dobrze, więc karty na pewno są w dobrym stanie. Hu, hu. I tak, tutaj mamy saszetkę z Champions League dwanaście trzynaście. O, to też jest zaklejone. Ajajaj. Okej, to sobie zostawimy. I tu też jest zaklejone. O Boże. I tak, mamy tutaj dwie limitki. Pierwszą z limitek jest to Paul Pogba z Juventusu.
A, no ale to światło daje. Dobra. A drugą jest świetna limitka Mario Balotelli z Liverpoolu. Świetna, świetna limitka. Limitki w idealnych stanach oraz w tym większym opakowaniu. Hu, hu, hu. Spodziewam się limitki X X L. X X L. I jest tutaj limitka Messiego. Nie mamy małej limitki Messiego, ale na pewno ją zdobędę w jakiś sposób. Świetna limitka X X L. Karta no w super idealnym stanie, więc <clears throat> dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.